Cześć, witam was w pierwszym odcinku w 2013 roku. Tutaj oczywiście thehazel94, a dzisiaj zagramy sobie w kolejną mapę Slendera. Dzisiaj przed nami mapa Claustrophobia, która słyszałem, że to jest dość mapą trudną. Jest dość mapą trudną, jesteśmy w labiryncie. Coś tam musimy znaleźć. Co to się sami przekonacie, co dokładnie. No w sumie, co tu dużo gadać, no to w sumie to wszystko, no. O, no tak, no oczywiście, że tak. Claustrophobia. Będziemy czekali na ten Secret Project, który zapowiedzieli twórcy tych map już jakiś czas temu. W tym czasie zagramy sobie w klaustrofobię. Dobra. No to nie ma co gadać. Gramy! Let's play! Klaustrofobia. Klaustrofobia. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Chcę sobie już zagrać. Jeżeli słyszycie moje koszatniczki tam z tyłu, to przepraszam was.
Where am I? How did I get here? I can't remember. I must have blacked out. I need to get out of here. I have the worst feeling that something is following me.
Klaustrofobia. A i, dobra. Okej. No to co? Zobaczmy, co mamy znaleźć tym razem. Find the real key. 2, 10 available. Aha. Musimy znaleźć właściwy klucz. Jest 10 możliwych, żeby wyjść z labiryntu. Żeby stąd uciec. Okej. I mamy glowsticki po raz kolejny. Mamy po raz kolejny glowsticki. Możemy sobie zostawić w razie jakbyśmy nie byli pewni, czy trafiliśmy, czy już to byliśmy. Tak, w razie czego. O, no zobaczmy, co to za tablica. Zobaczmy sobie, co to jest. Okej. Nie kojarzę tych ludzi za bardzo. Pewnie to jacyś no, let's playowicze, że tak powiem, z zagranicy, których poziomem nie dorównuję. Z całym szacunkiem oczywiście. No, dobra.
Dobra, jesteśmy w jakimś labiryncie. Musimy znaleźć klucze. I tylko jeden jest właściwy do tych drzwi, które tam są. Na razie jest luz, bo chyba jeszcze Slendera nie ma. Oj, teraz się zarąbałem, sorry. A, dobra. No co on się tak męczy, kurde. No w sobie tak lepszą kondycję ma pewnie ode mnie, bo ja mam kondycję taką dość do dupy. Co szybko się męczę, tak generalnie. No nic. No mniejsza o to, jaką mam kondycję. Szukamy tego klucza. Gdzie jest pierwszy klucz? Kurczę, ten labirynt jest tak duży, że można się naprawdę łatwo zgubić. Znaczy nie sądzę, że się już zgubiłem, ale no... W późniejszym etapie no może mogę się pogubić, gdzie byłem, a gdzie nie byłem. Dlatego chyba niedługo zostawię pierwszego... O, momencik, to jest klucz. Pierwszy klucz. Uj, zaczynamy. Zostawimy go sticka, żebyśmy wiedzieli, że już byliśmy. O ludzie. Dźwięk to jest po prostu miazga. Mamy pierwszy klucz. No wolę, wiecie co, wolę zebrać najlepiej wszystkie, żeby mieć pewność, że znaleźliśmy ten właściwy. Kurde, ale to jest masakra. Kurde, coś mi się wydaje, że przeszedłem teraz w kółko. Mam takie dziwne wrażenie. O, nic nie ma. Kurde, ludzie, czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja się nie cofam przypadkiem. Dobra, chyba tutaj nie byliśmy jeszcze. Jejku. To jest dźwięk jest naprawdę... Już podkreślałem to tyle razy, a... Fuck, no tu już chyba byłem. Cholera. Kurde, to się naprawdę idzie łatwo zgubić, bo... Te miejsca są tak podobne do siebie, że to się nie dzieje. Chociaż chyba tu jeszcze nie byłem, zaraz zobaczymy. Nie, chyba nie. Dobra. To tu pójdziemy na razie. O, no i pięknie. Dobra. Jest git. Cyk. Drugi klucz jest.
Stawimy glowsticka, żebyście wiedzieli, że tu byliśmy. O kurde, myślałem, że to jest dalsze przejście, no to niepotrzebnie go zostawiłem. O kurde, co tak ciemno? Nie gadajcie, że on tu jest w pobliżu. Wow! Fuck off, kurde! Stary! On żeś mnie wystraszył, człowieku. Oż ty, Nido. Oż ty. Fuck, znowu się robi ciemno. On chyba gdzieś tu jest. Mam nadzieję, że mi nie wyskoczy teraz. Gdzie są klucze? Stawimy następny. Uff, ale się go wystraszyłem teraz. Naprawdę. O kurde, jestem w środku labiryntu jakiegoś. Muszę znaleźć 10 kluczy, których jeden jest do wyjścia. Naprawdę trudna mapa, to jest naprawdę bardzo trudna. Nie wiem, czy nawet jedna... No bo nie wiem, czy to nie jest najtrudniejsza. Wdech i wydech, ludzie. Te basy są naprawdę przeokropne. Oj, kurde! Fuck. Wtedy nie przejdę. Ale mam takie obawy, że za chwilę on mnie złapie. Że on mnie za chwilę odwróci i takie hop, psiu. I po mnie. No kurde, no człowieku, no. Znaczy, jesteś człowiekiem w ogóle, daj mi przejść, no. Kurde. Ja tu sobie tylko spokojnie spaceruję, chcę sobie znaleźć tam jeszcze 8 kluczy, a ty mi tu wchodzisz w tej paradę. Wchodzisz mi w środek drogi, no. Co za gnida, no. I... O, nie ma go, dobra. To idziemy. Ale jak obi potrafi wyskoczyć z nienacka, to... O, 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 o. No i się robi ciemny obraz. On gdzieś tu jest. Wow! Była muzyka, ale ja go nie widziałem. Ale znowu mi się ściemnia obraz, no cholera, ale ja go nie widzę. Czyżby on był za mną? Wow! Kurde! Ah!
Ty kurde, poszedł za mną, no. Wiecie co? Zrobimy drugą próbę, bo mam wrażenie, że to było krótko. Zagram jeszcze raz. Dobra, na razie dwa klucze. Na razie mamy dwa. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Zobaczymy. Jeżeli chcecie sobie oczywiście w nią zagrać, to link macie oczywiście w opisie, no. Tak zawsze. No, mapka nawet niezła, powiem wam. No, jest naprawdę trudna. Trudna mapka. Bardzo duży teren. Bardzo łatwo jest się zgubić.
Where am I? How did I get here? I can't remember. I must have blacked out. I need to get out of here. I have the worst feeling that something is following me.
No to moi drodzy, jeszcze raz w takim razie. O. O, teraz, dobra. Teraz możemy grać. To jeszcze raz. Znajdź właściwy klucz. 10 możliwych. I odblokuj wyjście. Jeśli spację, żeby wyrzucić te glow sticky. Okej. To jeszcze raz w takim razie. Mam nadzieję, że teraz będzie lepszy wynik. Slender, Slender, kurczę, naprawdę. Popularność Slendera jest naprawdę wielka. Ale nie wiem, czy słyszeliście, ale ponoć powstaje taka już większa produkcja, jeśli chodzi o postać Slendera. Tak gdzieś tam wyczytałem jakiś tam artykuł na ten temat. Także naprawdę, no, zobaczymy, co z tego będzie. Większa produkcja powstaje. Ale naprawdę tych gier, jeśli chodzi o Slendera, jest naprawdę od groma, jest naprawdę dużo. Nie chodzi już tylko o te modyfikacje dodatkowe, ale chodzi głównie właśnie o takie większe właśnie. Właśnie jest ten Slender, ten Nomady w lesie, są te mapy takie dodatkowe i jest jeszcze chyba się nazywało, czekajcie. A, Hunt to się nazywało, tak. Taki polski odpowiednik Slendera z lepszą grafiką. Bo kto wie, może w którymś tam odcinku sobie zagramy jeszcze w to. Dobra, gdzie był ten klucz teraz? No gdzieś chyba był tutaj, tak mi się... Nie, nie ma, nie widzę na razie.
Gdzie był ten klucz? Kurde, nie pamiętam teraz. Kurde, ten dźwięk owadów jest kurczę taki, jakby latał koło mnie. To jest tylko denerwujące. O, czekajcie ludzie, bo tu jeszcze nie byliśmy. Tu jeszcze nie byliśmy. Cholipcia, ten teren jest tak wielki, że to się nie dzieje, ludzie. To się naprawdę idzie łatwo zgubić. Ładna pełnia swoją drogą. Dobra, ludzie. O, jest chyba klucz, dobra. O, stary, już się zmęczyłeś. Dobra, jest pierwszy klucz. Aj, fuck, to jest zasadzka. Dobra, stawimy glowsticka. Żeby się nie zgubili. No, come on. Kurde, stary, ale ty się szybko męczysz. No kurde, gdzie są te klucze? Next key, please. O, czekajcie, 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 bo chyba widzę następny klucz. Nie, kurde. To nie był klucz. Wydawało mi się, że widziałem stolik, ale to nie był stolik. No, ze mnie baran. Sorry. O, on tu gdzieś jest. Tak, tu jest zasadzka. Uhu. O. O! Kurde, no, cholera. No nie. No, powiem wam, teraz poszło gorzej. Nie, już nie chcę jeszcze raz. Dobra, ludzie. Więc tak, no. Za pierwszym razem nie było aż tak źle, ale za drugim razem było fatalnie, bo zebraliśmy tylko jeden klucz. Także ludzie. No co mogę powiedzieć o mapie Klaustrofobia? No, Klaustrofobia jest trudną mapą, teren jest naprawdę rozległy. Teren jest naprawdę rozległy. Jest bardzo łatwo się w niej zgubić. Na szczęście, no gdyby nie te glowsticki, to byśmy sobie to naprawdę tej mapy nie szłoby przejść. Naprawdę, no powiem wam, polecam mapę. Jest chyba bardziej straszna od mapy Mansion. Mansion nie było aż tak straszne.
No cóż, no jeżeli chcecie zagrać, macie oczywiście tam w opisie filmu link do tej mapy, także no wielkie dzięki za oglądanie tego let's playa. Mam nadzieję, że będziecie oglądać następne odcinki. Jeżeli się podoba, oczywiście subskrybujcie. Do zobaczenia, na razie, cześć!